Cały system marketingu jest bardzo prosty, nawet dla osób, które nie mają doświadczenia. I jak to wszystko znaleźć? Otóż wchodzicie do swojego back-office'u, tutaj, gdzie pokazuje czerwona strzałka, macie centralnie na pierwszej stronie Free Tour Marketing System. W to należy kliknąć, żeby przejść do strony, która pokazuje te szablony. I tutaj mamy kilka opcji. Mamy dotyczącą możliwości, mamy lifestyle, mamy zdrowie i fitness, mamy o maki, mamy też rezultaty. Możecie wybrać sobie dokładnie temat, który Wam odpowiada, dobrać do osoby, której chcecie to wysłać, a więc trzeba cokolwiek wiedzieć, no dobrze jest cokolwiek wiedzieć o danej osobie, raczej nie wysyłać spamów, bo to no, nie działa na tyle dobrze. Jeśli to wszystko, cały system jest w języku angielskim na ten moment, zanim zostanie przetłumaczony na inne języki, ale Wy możecie po prostu wchodząc przez Google Chrome, klikając prawym przyciskiem myszy, przetłumaczyć sobie na polski przynajmniej tę część, która jest tutaj pokazana i wtedy wszystkie te opisy pokażą Wam się w języku polskim. Oczywiście same template'y nie są w języku, to znaczy te szablony nie są w języku polskim, również film, który jest nagrany, jest w języku angielskim, ale będziemy pracować nad tym, żeby osoby, które nie są anglojęzyczne, również mogły z tego korzystać. Natomiast jest bardzo duża możliwość w tej chwili, aby wysyłać te zaproszenia do osób, które mieszkają za granicą, bo z reguły one znają język angielski, jeśli mieszkają w Wielkiej Brytanii, Irlandii, czy w Stanach Zjednoczonych, czy w innych krajach Europy Zachodniej, to prawdopodobnie posługują się językiem angielskim, więc w prosty sposób, zresztą Bob Reina też na tych filmach on prostym językiem naprawdę mówi i na tyle wolno, że ktoś, kto nawet nie jest perfekcyjny w języku angielskim, jest w stanie to zrozumieć. Więc to, co robimy dalej, to kopiujemy link, czyli macie tutaj link, można albo kliknąć ten link, żeby otworzył się ten szablon, albo po prostu go skopiować i wysłać do osoby, którą chcecie tematem zainteresować. No właśnie, Agatka pisze, że z tym angielskim sama nie miała też problemu, żeby po prostu zrozumieć angielski Boba Reiny. No dobrze, więc kopiujemy link i osoba, która dostaje ten link, dostaje właśnie coś takiego, jeden z szablonów, który tu widzicie, na temat globalnego biznesu, tego, że możemy ustawić godziny własnej pracy i mamy wypłaty w ciągu 5 minut. Buduj swój swoje imperium. I tutaj wprowadzamy, nowa osoba wprowadza swoje dane, pierwsze imię, nazwisko, telefon, e-mail, hasło, potwierdzenie hasła i kraj, z którego się loguje. Na dole są wasze dane, czyli system automatycznie widzi, że to jest wasz link dany przez was z waszego back office'u. I tutaj klikamy, nowa osoba klika Take the Free Tour, żeby korzystać z tego systemu. Oczywiście te szablony są różne, o różnej tematyce, tak jak już pokazywałam Wam, więc można wybrać sobie dokładnie to, co Was interesuje, w zależności od tego, do kogo wysyłacie taki baner. Co dalej? Nowa osoba dostaje maila na ten e-mail, który podała tutaj w tym systemie. Witamy w Twoim Quiari, bezpłatnym systemie marketingu. Ja to przetłumaczyłam na polski, żebyście widzieli, co tutaj jest napisane. No, oczywiście w ten sam sposób można to przetłumaczyć na język polski, ale oczywiście e-mail przychodzi w języku angielskim do nowej osoby. Więc kolejny krok to jest, jeśli ktoś chce od razu się zapisać i zablokować swoją pozycję, klika na tą ikonkę zieloną. Jeśli chce obejrzeć film, który mówi o Quiari, o prezentacji biznesowej czy prezentacji możliwości, to tutaj na dole ten film nie otwiera się w ten sposób, że klika się na tą strzałkę, tylko na dole zaloguj się teraz i po zalogowaniu własnym e-mailem i hasłem, które sobie nowa osoba nadała, po prostu wchodzi w ten system i może obejrzeć sobie ten film, który został nagrany przez Boba Reinę. Jednocześnie widać, jakie osoby, ile osób się loguje w tym czasie, w tym systemie, co codziennie przychodzi powiadomienie, że zalogowały się nowe osoby pod tobą, więc jeśli nie chcesz przegapić swoich pieniędzy, to po prostu zarejestruj się pakietem i zajmij swoje miejsce. Ten system jest, tak jak powiedziałam, prosty, bardzo intuicyjny, więc tutaj nie ma problemu. Oczywiście można przetłumaczyć to na polski, ale wszystko jest w języku angielskim. No i właśnie tutaj jest film, który pokazuje całą koncepcję od firmy, od całego pomysłu, informacja na temat wolnych rodników, co to są wolne rodniki, dlaczego one działają w ten sposób i co robić, żeby je po prostu wyeliminować. Jest o produkcie, o jagodzie maki, o planie finansowym i o nowym systemie. I przypominanie nowej osobie o tym, że zostało jej 6 dni, 5 dni, później zostaje to jeszcze przedłużone o kolejnych kilka dni, natomiast warto z tą osobą nawiązać kontakt w ciągu pierwszych kilku dni i zadać pytanie: słuchaj, co myślisz o tym systemie?
Przestrzegam Was przed wysyłaniem spamów. Oczywiście tu są dodatkowe materiały, takie jak plan kompensacyjny czy rezultaty, które nowa osoba może, które osoby mogą się spodziewać, więc to wszystko jest w tym całym systemie. Przestrzegam przed wysyłaniem spamów na zasadzie wysłania tylko linku, bez żadnego opisu, bez żadnej informacji. Po prostu potraktujcie osoby, z którymi chcecie nawiązać kontakt, tak jak sami byście chcieli być potraktowani. To jest absolutnie moja rekomendacja, żeby po prostu porozmawiać, zadać pytanie, słuchaj, czy poprosić o opinię, słuchaj, moja firma wprowadza w tej chwili świetne narzędzie, które pozwala na zautomatyzowanie biznesu. Jeśli byłbyś zainteresowany w tym, żeby zarabiać pieniądze, proszę przyjrzyj się temu. Też zależy mi na Twojej opinii, żebyś powiedział mi, co myślisz na ten temat, jak Ci się to podoba. Więc czy jakąkolwiek inną formułkę proponuję, żebyście wymyślili, w zależności od tego, do kogo piszecie i z kim rozmawiacie, wymyślcie kilka takich regułek, które będziecie mogli po prostu do tych osób wysyłać, zawsze używając czyjegoś imienia. A więc na zasadzie cześć Adam, cześć Paweł, cześć Anno, nie wysyłajcie tego bezimiennie. To ma zdecydowanie wtedy lepszy oddźwięk. Jeżeli ktoś umie, potrafi stosować tak zwane boty, można to robić, natomiast no, tutaj też trzeba po prostu zastanowić się nad tym, jak to umiejętnie po prostu skonstruować taką ofertę do wielu osób. Moi drodzy, ok, i teraz w momencie, kiedy nowa osoba decyduje się na przyłączenie, to tutaj ma taką ikonkę, żeby nacisnąć zarezerwuj swoją pozycję teraz. Rejestruje się już bezpośrednio u Was, wybierając po prostu konkretny pakiet produktów. I moi drodzy, oczywiście w Quiari opłaca się naprawdę zarejestrować najwyższym pakietem, ale dajcie możliwość ludziom, dajcie im możliwość wyboru, dlatego że nie każdy będzie miał możliwość zarejestrowania się najwyższym pakietem. Można wytłumaczyć, na czym polega różnica i niech ta osoba sama zadecyduje, ale nawet gdyby miała po prostu wejść na pakiet dwumiesięczny czy trzymiesięczny, to tutaj chodzi o te speed bonusy, które są wypłacane, to po prostu pozwólcie zadecydować. Ważne, żeby zacząć już teraz, bo w tym momencie naprawdę dużo się dzieje, przyłącza się bardzo duża ilość osób każdego dnia. Za chwilę zaczną powstawać nowe kwalifikacje na tej bazie i nawet jeśli tutaj jest kwestia po prostu takiej regularnej pracy każdego dnia, Po prostu wysyłania tych szablonów, rozmowy z ludźmi każdego dnia, kilka kontaktów. Ja nie mówię, żebyście robili od razu 40 kontaktów, ale tyle, ile jesteście w stanie, nie wiem, przynajmniej 3, 5, 10 kontaktów dziennie. Wysłanie tych informacji, tych szablonów nie jest trudne, to można naprawdę do 20-30 osób dziennie nawet wysłać, albo i więcej. Natomiast chodzi tutaj po prostu o pewną systematykę, bo w momencie, kiedy zaczną się osoby rejestrować, nawet jako ci tak zwani prospekci, rejestrować za darmo, oni będą widzieli też, że pod nimi tworzy się grupa, będą dostawali powiadomienia i w tym momencie będą chcieli również skorzystać na tym i zarabiać na tym pieniądze. Co możemy zrobić z tymi szablonami? Oczywiście wykorzystać social media społecznościowe, prywatne wiadomości na Messengerze, grupy, do których możemy dotrzeć, ale też przestrzegam, żeby raczej nie robić tablicy ogłoszeń, tylko indywidualnie rozmawiać z ludźmi, to ma zupełnie inny wydźwięk, może więcej czasu na to poświęcicie, ale z całą pewnością zupełnie inaczej ludzie do tego podejdą. No i oczywiście osoby, które znasz, z którymi kiedykolwiek rozmawiałeś, wróć do nich w tej chwili, nawet jeśli powiedziały ci nie, dzisiaj jest ten moment, żeby wrócić do tych osób, porozmawiać, powiedzieć: słuchaj, mamy super świetny system, który w tej chwili świetnie pracuje, pozwala na automatyzację i dobrą duplikację Twojego biznesu, bo to jest najważniejsze w biznesie network marketingu, żeby biznes był duplikowalny. Powiedz mi, co myślisz na ten temat, zobacz, możesz wejść zupełnie za darmo, zarejestrować się, korzystać z tego systemu przez kilka dni i zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka. Nie ma żadnych przeszkód, żebyście pracowali również z zimnymi kontaktami i po prostu pokazywali ten system wszystkim osobom, po prostu, których macie na Facebooku czy na innych mediach społecznościowych. Wcale nie musicie znać tych osób, żeby się do nich odezwać. Pamiętajcie, że w tym wszystkim to jest tak naprawdę statystyka. Normalną rzeczą jest to, że nigdy 100% osób nie będzie zainteresowanych w tym, co im proponujecie. Natomiast jak w talii kart, w każdej talii kart są 52 karty, a tylko 4 asy, musimy brać to pod uwagę i te 4 asy będą naprawdę waszymi czarnymi końmi, 16 figur w talii kart to będą wasi klienci i myślę, że jeśli będziecie pracować regularnie z tym systemem i rozmawiać z ludźmi, myślę, że tutaj będzie znakomita statystyka, być może i jestem absolutnie przekonana, że znacznie lepsza niż była do tej pory bez tego systemu, także korzystajcie z tego. Firma przygotowała naprawdę świetny system, wszystko jest profesjonalnie zrobione, wszystkie filmy, wszystkie materiały marketingowe, naprawdę jest się czym pochwalić. I widzę, że dużo osób jest zainteresowanych też właśnie tym, żeby się przyłączyć, żeby korzystać z tego, także naprawdę nie czekajcie, tylko w tej chwili po prostu ruszajcie swój biznes, wszyscy już wrócili z wakacji, jest wrzesień, świetny czas na to, żeby żeby po prostu zacząć z kopyta i zbudować naprawdę swoje wielkie imperium i po prostu cieszyć się doskonałymi dochodami, które firma będzie wypłacała po prostu w ciągu 5 minut dla Was. Ja dziękuję serdecznie, moi drodzy, najbliższy webinar w poniedziałek, indywidualne rozmowy, zapraszamy, jeżeli potrzebujecie rozmów z nami i wsparcia naszego, to jesteśmy do Waszej dyspozycji.